No witam. Wędrując <laughs> wzdłuż brzegu rzeki, szukając ryby, natknąłem się na bardzo fajny biwak. Prawdopodobnie jest to biwak miejscowych ulubieńców rzeki. <laughs> Zademonstruję wam ten biwak. Oczywiście przeciwdeszczowy daszek też jest. Najpierw wam pokażę miejscówkę, w której prawdopodobnie ciężko by było zarzucić wędkę, ale ładnie jest. Rzeka wspaniała. Teraz najeżdżam na to domek. No bardzo ładnie zrobiony. Skarpa urywa się im spod nóg, ale przez jakiś czas jeszcze chyba będzie. Tu proszę. Porządeczek. Ale najważniejsze z tego wszystkiego jest suszarka na kieliszki. Tylko muszę dojść najpierw. Proszę. Zauważyłem to. <laughs> Od strony domku. Domek, kieliszki. Imprezka. Miejsce bardzo ładne. Daszek. Można sobie siąść i patrzeć na szumiącą wodę.